Robisz ten przy mojej gospie ewentualnie.
Cześć, witam was serdecznie z tej strony Lissu, a to jest kolejny odcinek z Farminga, oczywiście ze Smaniak ze mną.
Siema, sąsiad.
No i Kacper na T S jeszcze.
Cześć, cześć.
<clears throat>
Oczywiście nasza sąsia- y, seria dwu, Sąsiadów Dwóch. Oczywiście mapa Osina, jak na razie się nic nie zmieniło, już jest piąty odcinek, a tu nic się nie zmieniła mapa, więc wow. Doszliśmy do żniw. Bizon już trochę przepalany jest, żeby zaraz poszedł.
Normalnie cud.
Ogólnie nie, nie tniemy dzisiaj u siebie, tniemy na usługach. Trzeba jakoś pieniążki zarabiać, bo jak widać trzy tysiące osiemset złotych na koncie, co nie za dużo.
A paliwo jest?
Jak tam widzicie, został postawiony yy, baniak na wodę, ponieważ tutaj jest Ursusik z yy, paszowozem, tam stoi Zetorek z beczką na wodę. Tu już mamy pierwsze krówki. Tak to się prezentuje. Czystości mają zero, słomy mają zero, to miesza z tym, dobrze żyją. dziesięć tysięcy litrów gnojówki już jest manek. Więc może jakieś nawet pierwsze wywozy gnojówki będą w tym sezonie.
Mhm.
Jakieś małe pole czy coś. Więc gnojówki jest spoko, obornika na początku miałem słomę i bardzo mało dawały, ale za, i później zmieniłem na gnojówki, naprawdę dają spoko. No i co, pięć krówek jak na razie, jak na razie mleczne wszystkie są. Lecz na razie jeszcze nie ma, ponieważ najpierw muszą się ocielić, a dopiero później będą miały mleko. No i chyba to tyle, tyle co wstępu, lecimy do Esmaneka na żniwo.
Dobra. Wszystko działa jak na razie.
Oh shit, nie przemyślałem tego, żeby wyjechać sobie poza odcinkiem z podwórka.
Akumulator jest podpięty. Akumulator podpięty, jak najbardziej. W kabinie jest kabelek przez drzwi, gdzie nie ma szyby na, do, na dole. Taka klima porobiona. <clears throat>
Czy jakiś tu inny wjazd z tego podwórka? Się kurde nie zmieszczę z tym headerem. No i super, tu jest chyba szersza ta brama. Każda ona się otwiera w tą stronę akurat, ale powinniśmy dać radę. No kurde, tu jest szeroka ta brama.
A ty tam w ogóle wyjedziesz czy nie?
Co?
Tam w ogóle wyjedziesz?
No ja wyjechałem, ale ciężko miałem. W sensie no przednia, tą przednią bramą nie, nie da się wyjechać.
A.
Daleko jest to pole ode mnie, kurde, bo nie wiem, czy sens jest w ogóle z drogi.
Eee.
Chyba szczerze zrobimy sobie cięcie i dopiero na, na polu będziemy się widzieć, bo no sens jest tak daleko jechać.
Manko.
Siema. No to co, robimy cięcie i widzimy się, jak dojdziemy na pole.
O, ładnie.
No właśnie.
No i jesteśmy po cięciu.
No.
Dojechaliśmy na pole, trochę było przygód, bo tu jest taki przejazd, że o Jezus Maria, na milimetry szedł. Ale oczywiście Lissu dobry kierowca, więc po, pojechaliśmy.
Ogólnie bym prosił na sumę, nie? I tutaj tak... Yy... To, to całe to jest ogólnie moje, nie sąsiad.
Dobra, dobra.
Łe!
Nie ma dostępu do tego terenu, sąsiad.
Kurde. Eee, już
Tam ci ciąć czy nie mam ciąć, bo już nie rozumiem.
kierownik, już masz, już, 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 już.
No i dzięki sąsiad.
Poszli, wszyscy wściekli.
Poszli. Słoma leci.
Leci, leci.
Pasuje słoma?
Jo, jo, pasuje.
Nie za drobna?
No dobrze, nie drzyj się.
Nie, nie, jest.
Majster, bo ja już mam pół zbiornika.
Ile?
dziesięć procent.
Aha.
No ale na serio to jest dużo jak z takiego paska.
Aha. To, to ci powiem, weź się tak tutaj y, z lewej tak.
Dobra, kieruj mnie tam, ile mogę cofać? Pip.
Je, jeszcze, jeszcze odrobinę w lewo, to w lewo, e, le.
Te lewo, tak?
Kierownik zmiany. Prawo, prawo, cofaj. Dobra, już prawo.
Amuluj.
Prawo zbijaj. Cały czas. Dobra. Jakoś tu wiesz, nie? Sąsiad, tu, tu, tak. Od między.
Mój Boże.
Światło, światło zapalone.
A, dziewią- od dziewiątej tniemy, jo?
Jo.
Właśnie mam jechać jaką prędkością?
Ale to jest chyba jednak ten bizon taki lepszy, nie?
Dobra, jadę maksymalną, bo kurde, ludziom się to znudzi, jak będziemy jechać pięć czy siedem na godzinę.
To jest jednak bizon hydrostatyk, nie?
Hybrid. A no, hydrostatik pogiąłem.
I hybrydowy.
Ty na serio, ja nie dojadę do końca pola. Mogę ci to zagwarantować, zagwarantować najprawdopodobniej.
To już może padać tylko
Czekaj, jak tutaj tylko zobaczę.
No. <laughs> A to, to, to.
Nie ma szans, trzydzieści, czterdzieści procent już.
Kopie. No to poczekaj. <laughs> Co, zobaczymy, zobaczymy górkę zaraz tam. Jak to będzie.
Ty majster, a ty możesz też moje przyczepy czy coś?
Yy, chyba się wyrobię, mi się wydaje. Na moje. Jak na razie.
A masz dwie czy jedną?
Ja dwie.
A, to na luzie.
Dużej majty.
Dokładnie. Eee, ile mam ci mówić procent, jak będę miał, bo już nie wiem.
Yy, osiemdziesiąt.
Dobra. Wiem już, na którym się rura wytwiera, otwiera. Ja to pierwszy raz w tym bizonie tnę, więc wiecie.
I patrz. Fajna górka, nie?
Gdzie? O kurde, dołek, a nie górka. O Jezu, jaki dołek. Nie widzę. Końca.
Ja też nie. Dobra.
No, nie wytrzymam.
Puszczę go na luzie.
Nie dojedziemy.
Nie dojdziemy.
Nie dojedziemy.
Ty, jak puściłem na luzie, a on idzie kurde trzynaście, halo, co jest?
Z górki. osiemdziesiąt procent.
Już.
No.
A co, czekaj. Yy, tam do tych krzaków. Czekaj, bo tam jest ogólnie po lewej o, takie miejsce, nie?
Jaki zbiornik?
Już mam trzy tony.
Bardziej. Dobra, czekaj.
A, to mało.
Czekaj, czekaj, czekaj.
No bizon to jest dzbanie.
Czekaj, stój, cofaj.
Czekaj, spokojnie. Tutaj stanie sobie, a ja dojadę do końca i cofnę.
I powiem ta góra taka, ci powiem trochę niezła, nie? Dobra, mi kabinę zawadzi.
Jak, jak, jak mam ci kabinę zawadzić? Zobacz, jak to jest wysoko. To uła.
No jo.
Naprzód czy na tył na razie?
Yy, na środek.
Na razie?
Środek. Syp.
Powiem. To te bierzą takie ładne, kurde. Dwory czyste, dwory czyste. Ta, hal ta halogena.
No właśnie chciałem się zapytać, czy, czy coś podkręcić, czy coś zmniejszyć? O kurde. Już jest koniec przyczepy. Już mam wyłączone światło przecież.
Mi się zdawało, że kurde... Kropi.
Nie. Zdawało ci się, sąsiad.
Zdawało się. Zdawało.
Kurde, ile sypiesz, ty?
No pełno prawie było.
Kurde, ile tego?
Jak nie chcesz, to ja zaraz przyjadę swoim przyczepą, nie będę na swoje sypał połowę.
Nie, nie. Trzy tony, połowa przyczepy. <laughs> Nieźle.
Napisałem, że do w drugą stronę nie dojadę, wiesz o tym.
Ja wiem. Dobra. Biorę Finda ewentualnie.
Uuu, jakieś tu krzaki, żeś... W krzakach żeś zasiał tego, ty, tym, tym pszenicy.
A jak?
No muszę powiedzieć, że dobra pszenica, ładna, ładna.
O nie.
Dzięki, dzięki. Dobra nasiona były brane. Unia dała pieniążki, to były nasiona.
To ci to z zeszłego roku.
No z zeszłego
Jo.
Twoje to.
roku to nas tu jeszcze nie było.
W zeszłym roku to kurde, ty, ty na chleb, ty na chleb mówiłeś beb.
To jeszcze raz powiedz.
W zeszłym roku ty na chleb <laughs> mówiłeś beb.
Aha.
A, a, no.
Ale ładna pszeniczka, nie, nie leży tam. Gituwa się tnie.
Bo nie miało się kiedy pokłaść.
Ogólnie jest jak co, u ciebie prasowanie, ja najprawdopodobniej.
Mhm, chyba tak.
Najprawdopodobniej dzisiaj, nie no, no spokojnie dzisiaj to nagramy.
A.
Jestem ciekaw, jak mój rzepak będzie sypał. W ogóle jakiś tu pokazuje potencjalny plon.
Eee, potencjalny plon dwadzieścia dziewięć ton.
Ożeż kurde, to będzie trzydzieści pięć. Jak nie więcej.
Nieźle, nieźle.
Już fendem przejechać?
Jak najbardziej. Jo.
Ja wiesz, no, że tu musisz wjechać.
Gdzie?
No tu gdzie jestem?
Na miedzy?
Nie wiem, nie dojadę. Nie no, dojadę może. Nie no, stój, stój, stój na razie.
O, <laughs> kuźwa, to mi ciężko.
Stój, stój, stój. Dojadę, dojadę.
Ja to wrzątek chyba. Moja kukurydza, patrz.
Kurde, tak na styku chyba te pole jest wymierzone, nie?
Pa. Pa. Moja kukurydza.
Nie, nie dojadę, nie dojadę, czekaj, może dojadę, nie dojadę. Ty, tam była taka szeroka granica, tu teraz coraz węższa jest, no nie dojadę.
Serio? Ile masz? No jedziesz, no jedziesz.
dziewięć osiem, dziewięć dziewięć. Dobra, na pół, na pół headeru dojechałem.
Ładnie sypie.
Sorry sąsiad, że tak ściściłem, no ale lepiej tak ściąć niż jakbyś miał gnieść.
No tak.
Już mam pa, już sześć ton, a to dopiero kurde duży, duży przejazd. To, to jest ciekawe.
No. Tu możesz jakąś ładną też miniaturkę walnąć. No lepiej jakby był Fendt przodem, to tam najwyżej kiedyś, kiedyś indziej się... Ale to fajnie jest dopracowane, zobacz, tutaj nawet kółka latają. No dobrze, że nie, szkoda, że nie ma pasków, ale...
Mhm.
Ale ciii.
Czekaj, e, ogólnie e, jakbyś mógł, to weź tą na przyczepę.
Co?
Zaraz. Będziemy turka.
Nie, to już na następnym zbiorniku, bo już jest pusty.
Dobra. Ja tak już może.
Dobra, złożę rurę, bo tam kurde krzoki są.
Po ziemniakach wjechał.
Dobra, sąsiadowi na ziemnioki żem wjechał i nie moja wina.
To nie moje ziemniaki, także luz.
To co, teraz w biegu się będziemy sypać, czy nie?
Chyba nie, ale chyba będę... No nie, dobra. Ja, ja będę defendem. A ten. <clears throat> A... Ursus będzie taki... W razie W.
Dorywka.
Dosypania.
Nie stoi za mną, nie? Nigdzie.
Nie?
Dobra. Nawet ci tak ładnie pokosy se usypać, że czekam aż słoma wyleci.
Dobry, ci powiem. Sąsiad. Yy...
Jak ja będę miał siedemdziesiąt procent, to będę otwierał rurę, jo?
Jo. Wolna obroty mu damy.
Kurde, ale idą żniwa, jedenaście minut już odcinka, o ty panie.
O kurde.
<laughs> My jedno kółko zrobiliśmy.
<laughs> Osina. Urok osiny, nie jednak.
Nie, ty to masz hektara? Dwa?
Eee... dwa zero jeden.
I ja pierdzielę, ja mam tam dwa sześćdziesiąt rzepaku. Dwa dni będę ciął.
Powodzenia. <laughs> Jak ty myślałeś, że kurde ten.
A tam jakie są góry w ogóle, tam jest w ogóle błoto jeszcze obstawiam, że będzie, bo ostatnio padało wczoraj, przedwczoraj padało, tak? Przedwczoraj chyba, tak? No. Przedwczoraj padało, to pff, panie.
Ty. <laughs> Ty, ty śmieszne, kurde.
Nie mów, że zapotrzebowanie na pszenicę, bo chyba bym padł. Nie.
Ale przemysł powiem, cena ładna. Weź to prawie.
No właśnie, sprzedajesz od razu, czy jak?
Nie, na razie chyba walczy losu.
Czy rzepak? Nie no, tysiąc dwieście to nie jest jakaś super duża chyba.
Elewator gotowy, no to jest. Znaczy, no jajka.
Rzepak na tysiąc trzysta może być nawet na spokojnie.
Powiem pszeniczkę jak na razie? Ładnie wygląda w tym roku. Nie wiem o co chodzi.
Dawaj.
Kurde, no ale czekaj. Dobre.
Pa. Przewiew jest.
Co jest?
Przewiew.
Czemu?
<laughs> Z tyłu otwarty, z przodu otwarty. Klima, panie.
Dajesz tam radę jechać za rurą?
Klimatronik.
Ja cię pierdzielę, tutaj ledwo co się zdąży, zadążymy, zadążamy wysypywać.
Ile ty już halo, czekaj.
Dychę.
Tak dychę, kurde, jak, jak ja dycha też więcej.
No ty masz większe kółko. Ty jak ty będziesz zaraz pełny?
E, no. Mam połowę.
Połowę? Wygląda jakby był pełny.
O.
Nie no, tam z tyłu trochę miejsca jeszcze.
Ty, bo ja się domagam trochę, ci powiem.
<laughs> No raz sąsiad, ale dobra, mam dwadzieścia, mam siedem procent dopiero.
<laughs> Nie, ci powiem prawdę, nie? A ja jak robisz, halo? Trochę.
U mnie nie. A nie, ja jednak robiłem, sorry.
A to później się zrobi. Przyjdzie się kot...
Smaniak mikro po...
No właśnie, mikro.
Ej!
Psujesz mikrofon.
Już?
Tak.
To git.
Dobra, już do końca pola coś.
O.
Ej, znów zepsułem.
Znowu psujesz. Ha!
Dwa mikro. O, lepiej teraz.
Lepiej.
No to dobrze. Jadzim.
Chyba trochę może pokosimy też z zewnątrz, bo tak wszystko z wewnątrz.
<laughs> Ja ci powiem, nie? Życzę sobie powodzenia, jeżeli chodzi o ten. Jeżeli chodzi o... O zawożenie tego.
No. No weź prasuj tutaj. Ty masz okrągłe, nie?
No.
Ale ci się wszystkie belki sturli, tur, turlać. Z tego pola sprzedajesz, nie? Ja, bo ja sam tego biorę. Nie wiem też czy wezmę wszystkie, bo tak jak patrzę, to tam milion belek mi starczy. Dwie belki na milion lat mi starczą.
Serio?
Makrowy.
Szybko pójdzie.
Ile miałeś ton?
Nie wiem, dwie coś.
Czekaj, może wezmę czwórkę trochę w dół. A, pali.
Ile to jest to nowa, kurde, bo ona dużo mieści.
Ona ma, ona ma jedenaście.
dziesięć? piętnaście? Ile?
jedenaście. jedenaście.
jedenaście. Dobra, jedziemy ogień.
jedenaście? Czekaj, jedenaście ona ma? jedenaście. Stój, pierona. Ty, ja ci powiem, nie? Ja będę kurde zjeżdżał na ręcznym. O, ja czekaj. Ja, ja się taką drabinę jeszcze cię dosypię. Brakuje mi... No co na? Równo. <clears throat>
Tak będziesz miał, tak jak będę miał to, to ci powiem.
Bo tam, żeby jak będę otwierał rurę, żebym ci nie przyciasnął.
Aha. Nieźle.
Dobra, zanim otworzę rurę, to już się to nabędzie. Ty za szybko jedziesz. Teraz przyspiesz. Ty też masz taki plus, że nie masz daleko.
No nie, kurde, jeszcze parę kilo.
Ty nie masz, ty nie masz daleko, nie? Do farmy.
Mhm. To hamulec.
Teraz jest, teraz jest minus na początku, bo ciężko to się nawrócić.
A, nawróciłem.
Ja powiem ci, że przyjemnie mi się kosi. Naprawdę, szesnaście minut odcinka dopiero jest, więc tak wiesz, jedenaście minut niby jedno kółko, a teraz szesnaście już trzecie robimy, więc...
Długie pole, nie? Mhm.
Na luzie.
Długie pole. Fajny bizon. Mhm.
Nie.
To jak najbardziej.
To.
To.
Ktoś mnie zaczepił.
To nie my.
No to nie my.
Okej. Nie mogę teraz odczytać tego. Gram w C S a.
<clears throat> Oj, kamień. Aby się Boże osypało.
To ładnie tam się poszedł. Ty, bo ja już sześćdziesiąt procent mam. Myślałem, że Marek do ciebie napisał, czy grasz w Rocketa.
O.
Bo Marek teraz właśnie się włączył Rocketa.
Powiem się, powiem się aktualnie jadę trzynaście na godzinę, także wiesz.
Nie, muszę w C S a grać.
Ty, ja siedemdziesiąt procent byś mógł podjechać.
Jesteś? Tu, dobra.
Znowu jaka bym zrobił.
Aha, on też mi idzie w górę. Nieźle.
A ta przyczepa ile ma ton?
Tam ma, kurde, nie wiem.
Nie no, ten nie idzie.
Kurka mać, jak to jest trudne.
Na razie. Co robisz za misję?
Auta. Muszę dwadzieścia zabić w jednej strony.
Ona ma, już ci mówię...
Deathmatcha znaczy.
Ona ma osiem trzysta.
O kurde, nienawidzę ze skauta grać.
No ja też nie. I muszę dwadzieścia wyrobić się w, w, w meczu.
Ja to lubię.
Mam cztery.
No to dobrze ci idzie.
A miałem trzynaście. Kurde mać, obu.
No ja ci powiem... osiem pięć daje radę, ci powiem na razie. Lepiej jak pęd.
Widzisz, bo polska moc.
O.
Ten turniej spoko wygląda niebieski.
Ur... Ursus Polska mocy.
W ogóle jak tam moje... Już mam pusto jak coś. Jak tam moje krówki.
No na pewno.
Nie, spoko. Ty, no chyba w tym sezonie będę wywoził gnojówkę już.
Zaraz. Nieźle.
Shit.
Dobra, wiesz co? Yy, tak na razie sobie tu, tu stój na poboczu. Zaraz przyjdzie fent.
Ile masz w tym Ursusie?
osiem ton.
Czyli pół tony. trzysta kilo ci zabrakło, tak do pełnu?
Mhm.
To ja ci dosypię.
<clears throat>
Ja mam w ogóle taki minus, że nie mam miejsca do składowania, będą się na ziemię sypać.
Ej, masz ogólnie w...
Kurde, czemu oni M-kami grają, a nie scoutem?
Masz ogólnie w tym bizonie ten? Jakiś y, albo radio, albo ten? Albo y...
W czym mam?
Czy masz w bizonie radio, albo y, jakiś chociaż klima, albo coś?
Jak to mam...
Tak, klima jest.
O, to jeden plus. Klima jest.
Radio też jest, ale nie mogę używać, ponieważ prawa autorskie są na YouTubie.
Kurwa.
Mówiłem, jedź po moją przyczepę. Przyczepy. To nie.
Typaj. Jak na razie się bawię, jest dobrze.
Jak na razie. Zobaczymy, jak będzie dalej. Ja zaczynam już ciąć.
I pier i pierwszy jedenaście ton jest. <clears throat>
I tam od razu wracaj na pole Fendtem, nie, nie jedź drugim ciągnikiem.
No jadę.
Tylko wracaj Fendtem.
Bo to nie ma, bo to nie ma co. <clears throat> Robota jest.
Ja pier...
To co nawet tam pier... No.
Nie, bo wszyscy grają M-kami albo innymi. A tu scoutem wezwania trzeba.
A ty grasz scoutem. No i brawo ty.
No bo każdy tu powinien grać, bo nikt mnie pewnie nie...
Ty, jedenaście ton wywiozłeś, a tutaj masz osiem i osiem trzysta, to już masz dziewiętnaście ton, już prawie dwadzieścia ton wywiozłeś.
Nieźle.
To jeszcze raz z tyłu, z tyle byś miał prawie.
Nie masz?
pięćdziesiąt procent.
No to, to ja bym to powiedział z siedemdziesiąt.
Co ty tak podniosłeś głos?
To mnie taka drabina podbiła. Ci powiem.
Ty już na polu. Ogólnie mam ścieżki w rzepaku, więc będzie, obstawiam, o wiele słabszy plon niż powinien być, ale no niestety ścieżki mam. Kiedy one będą się rozmnażać, te krowy?
Ile masz ogólnie? Na, na wiosnę.
sześćdziesiąt pięć. Co?
Na wiosnę ci powiem.
sześćdziesiąt pięć.
sześćdziesiąt pięć, dobra. Już.
Może będzie lepiej wysypać się za tym łukiem, co? Bo tak na tym łuku to wiesz, jak to ostatnio wyglądało.
Mhm. Stoimy?
Pójdź za, za łukiem sypniemy. Jedź tam za łuka, ja dojadę.
Może tak u góry, co?
Nie, dawaj tutaj, bo ja się nie, nie dojadę. Ja no bym dojechał może tak. Kurde, ale idzie akcja.
Nie, ale patrz, ale...
Ty się ciesz, że ty kurde yy, odbierasz w, wie w biegu, bo jakbym śmiał odbierać tak, to to byś kurde zapłacił tyle za kombajn, że to szok. pięć godzin jak na razie to naokoło. Dobra, pusto.
Ale wiesz ogólnie ten? Za yy, godzinę?
Nie wiem, szczerze, zobaczymy jak zetnę pole. Też żeby nie było jakiejś takiej przesadnej ceny, to żebym trochę zarobił jednak, nie?
Hmm. Hmm. Mogę ogólnie tak odrobinę spuścić ten. Jeżeli, jeżeli ty spuścisz trochę za kombajn, to się mogę spuścić ze słomy trochę ceny.
Ja spoko. Dogadamy się.
A, <clears throat> a spokojnie.
Napisałem, że w dwie przyczepy się zmieszczę z tym rzepakiem.
Pewnie tak. <clears throat>
Na pewno, na, najprawdopodobniej, na, najprawdopodobniej następny U S Maniaka odcinek z prasowania słomy, a następny już odcinek u mnie to już będzie raczej kiszonka.
Wow. Pewnie tak.
Kurwa.
No i już, już będziesz miał Lissu kurtę dać ten. Yy, że film nie jest przeznaczony dla, dla dzieci.
No tak.
Jak jest przeznaczony?
No słychać właśnie.
No a to, a co powiedziałeś?
No to dzieci przeklinają mnie.
Aha! Od kiedy?
To ładne dzieci.
<laughs> To nie są dzieci. Pięć razy kurde powiedzą kuuu, dziadek.
Pięciolatki, pięciolatki ledwo co mówią, a to już gada o przeklinaniu.
A już no, nieźle. Nieźle, Kacper, nieźle. Się bawisz.
<laughs>
<coughs>
Jak tam gdzie jesteś? Ze stadem?
Eee, na gospy. Sypię się.
To na spokojnie sześćdziesiąt procent mam. Jak się wysypiesz, to możesz przyjść do Findziora, bo musisz kawałek przejechać do mnie jednak. Ja na drugim końcu pola jestem. Ty, no powiem ci, że już... O kurde! dwadzieścia cztery minuty odcinka! Pff.
Ile? O!
dwadzieścia cztery. Dobra, kończymy ten odcinek. Zapraszam do lajkowania, subowania, pisania komentarzy. Zapraszam na poprzedni kolejny odcinek do Esmaniaka.
Dokładnie tak.
Zapraszam na kanał Kacpra jeszcze.
O, dzięki.
I co, do następnego. Trzymajcie się, cześć!
Cześć, cześć.
Bajo.